To nie motor. Dobra, co robimy dalej, Adi? Mamy misję jakąś, nie wiem. O kurde, coś znowu napisali. Się boję, co? Dobra. Uwaga! Najgroźniejsi przestępcy, kurde, nie potrafią oni pisać. Już okradają domy. O kurde. Czyli teraz wysłaliśmy jeszcze więcej wojska z innych miast. Adi, mamy przechlapane.
Mówiłem, że kupiłem nowy samochód, to kupiłem.
Ale mamy przechlapane. Nasłali wszystkie wojska jeszcze z innego miasta. Jesteśmy zagrożeni. No.
Uciekamy. Siadaj do mnie.
Nie, nie uciekamy. Tutaj jesteśmy bezpieczni bardzo. Tutaj jeszcze nas nie znaleźli. Tutaj jeszcze nie wiedzą, że mamy tu bazę. Mamy kraty, jakby tu przyjechali. Ale Adi!
Dobra, przepraszam, daj mi miejsce.
Jakby przyjechali, to mamy kraty. Na pewno by... Dobra, można przez kraty można przestrzelić, ale... No, mamy wszystko, nie?
Mhm. Dobra, nie będzie aż tak, kupiłem kampera. Uważaj.
Dobra.
Okej. Żeby sobie spać na przykład w kamperze.
No.
Tutaj mamy kuchenkę, toaletę.
Kuchenkę? Gdzie tu kuchenkę?
Tutaj jest kuchenka.
Ale to nie kuchenka, to się nie da nic zrobić.
Dobra, kuchenka tutaj jest.
Tu telewizor mamy jeszcze.
A tutaj nasze szafki są.
No.
Co tu porobimy?
Ja nie wiem. Co możemy robić?
Ja idę spać sobie. Ja idę spać.
Spać, no co ty? Mam plan.
Jaki?
Musimy zdobyć kartę.
Mhm.
Zielono-ciemną kartę. Bo do niej ma dostęp tylko policja.
To siadaj do mnie.
Musimy się przebrać za policję, wiem. Ale musimy.
Mi się nie chce, ale...
Musimy, bo musimy zrobić tą kartę, a tylko policja może mieć tą kartę. Musimy, bo jak zdobędziemy tą kartę, to później możemy wyłączyć całą elektryczność w całym mieście.
Okej, to jedziemy.
A musimy to zrobić.
Dobra, ja może do ciebie wsiądę.
A, czekaj, to już cofnę do ciebie.
A nie, w ogóle kupiłem nowy samochód, taką samą wersję mojego samochodu, tylko...
A ja też kupiłem. Patrz.
No, dobra, Adi. Teraz jedziemy i nas nie rozpoznają.
Okej.
Dobra, jedziemy. Nie, nie musisz tego dawać. Dobra.
On już dałem.
Dzień dobry, przyjechaliśmy po kartę taką ciemnozieloną, nie?
Dzień dobry, do
No tam, dobra. Musimy być na 8. Jedziemy na 8 i musisz mieć łopatę. Mi dali łopatę.
Mi nie dali, bo mam z tobą jechać podobno.
No masz.
Mi nie dali łopaty.
Źle pojechałem. Jedziemy na tam, na naszą bazę, do tej farmy, nie?
Ja za tobą jadę cały czas.
Kurde. No to jedziemy na tą farmę, Adi. No kurde, ne.
No kurde,
Bo przy tej farmie właśnie tam trzeba kopać. No kurde, jak ja się ślizgam. Czemu się tak ślizgam, Adi?
Ja cię widzę.
Tutaj. I coś tutaj jest. Czyli zakopywali jednak tą kartę, Adi.
No.
O, tu jest coś, dobra.
Chyba się ja się już przebieram.
I czekamy na 8.
Ej, a ja ładnie tak wyglądam? Czekaj.
No ale musimy teraz czekać na 8 i później kopać.
Patrz. Czy teraz ładnie wyglądam? Poczekaj.
No tak jak wyglądałeś. Dobra, ja sobie widzowie kupiłem nową furę. No zobaczcie, jak ona ładna, no.
Ja będę z tobą jeździł.
Dobra, ale jeszcze nigdzie nie jedziemy, bo zaraz będzie 8 i będziemy kopali kartę. Ja już się przygotowywuję. Adi, schodź z tej fury.
Fajna furka, chciałem zobaczyć tylko.
No wiem. Trochę odjadę.
Tak.
Jaki ma wydech z tyłu w ogóle.
No widziałem właśnie, jak za tobą jechałem, to widziałem ten wydech duży.
Ale nie, bo dopiero teraz ją kupiłem.
Jakiego wydech kupiłeś?
No tu jest wydech z tyłu, tu.
A ty kupiłeś ten wydech?
Tak. Wcześniej.
O.
Bo ja już zamawiałem tą furę, ale długo czekałem. Jest, dobra. Dobra. Widzowie. Dobra, kopiemy, widzowie. Tutaj będzie karta w tym miejscu, widzowie. I będzie należała do nas. Do nas, widzowie. Zobaczcie, mam tą kartę. Adi, a masz tą kartę?
Nie mam.
A mogę ci dać?
Tak.
Dobra.
Ja kieruję dalej.
I ja kieruję. Dobra, mamy kartę i jedziemy do pewnego miejsca, gdzie wyłączymy elektrykę. Prąd, nie tylko. Dobra, to było cringe. Wow. No to jedziemy. Adi. I włączymy na czerwonym. No dobra. Gdzie jest ten elektryk? Bo musimy tam... O, bum, bum. Gdzie ten elektryk? No, dobra, Adi, lepiej ty chyba zaraz będziesz jechał. Adi, dobra. Pyk, pyk i ty jedź. Proszę bardzo. Gdzie ty jedziesz?
A, zaczekam, bo za daleko źle pojechałem.